¿Qué onda, muchacho? Arriba las manos, gabacho, moreno, pelea.
Witam po raz kolejny na moim kanale I Challenge. Dla tych, którzy są pierwszy raz na tym kanale, mogę powiedzieć, że ten kanał jest głównie na temat tego, jak grać na akordeonie. Jeśli nie masz czasu, jesteś zajęty, a chciałbyś zagrać jakieś piosenki lub dowiedzieć się coś więcej na temat akordeonu, to ten kanał jest dla Ciebie. Tutaj w prosty sposób i przystępny staram się dzielić informacjami, jak grać na akordeonie, czego unikać, a co jest istotne. W dzisiejszym odcinku chciałem powiedzieć na temat tego, jak zaczęła się moja historia z akordeonem, bo już dużo mówię na temat tego, co uważam, że Wy powinniście robić, ale w sumie nie powiedziałem, jak zaczęło się to wszystko u mnie i dlaczego gram na akordeonie, czy chciałem grać na akordeonie, czy nie. A więc mój świat akordeonowy, mój akordeonowy świat, jak to się zaczęło? Ogólnie nie chciałem nigdy grać na akordeonie, nie interesował mnie akordeon, natomiast interesowała mnie ogólnie szeroko pojęta muzyka, szczególnie taniec. Widząc to, rodzice zaczęli się też interesować, jak to zagospodarować, w jakim kierunku moje zainteresowania ukierunkować. W sumie byłem wtedy bardzo młody, kiedy zostałem zapisany na akordeon. Nigdy nie chciałem grać na akordeonie, no ale skoro zostałem zapisany na akordeon, to zacząłem po prostu uczęszczać i grać. Tak jak powiedziałem, nie interesował mnie przez długi czas akordeon, nawet kiedy jeszcze grałem, kiedy rodzice płacili mi, żebym po prostu grał na akordeonie. To znaczy nie płacili mi, tylko płacili komuś, żeby mnie uczył. I tak w sumie to się zaczęło, a w zasadzie zaczęło się jeszcze wcześniej, bo dostałem bardzo mały akordeon w prezencie. To był rosyjski zielony akordeon, możecie jeszcze go kupić gdzieś na Allegro, chyba ich nie produkują, ale jeszcze są. To były szeroko sprzedawane za czasów komuny akordeony dla dzieci. I w sumie, kiedy go dostałem, nie potrafiłem grać i chyba to spowodowało, że zostałem zapisany na akordeon. I to był mój pierwszy akordeon. Kiedy zacząłem chodzić na lekcje akordeonu, po kilku lekcjach już potrafiłem coś zagrać i zacząłem właśnie grać na tym rosyjskim akordeonie, ale to była oczywiście zabawka. A w momencie, kiedy poszedłem już, dostałem bardziej profesjonalny akordeon, wtedy mogłem zobaczyć różnicę między tą zabawką a lepszym akordeonem. I mój pierwszy akordeon to był w zasadzie polski akordeon, na którym się miałem go w domu, uczyłem się, a A poza domem miałem akordeon niemiecki Weltmeister, na którym się uczyłem. I tak jak mówiłem już wcześniej, wszystkim polecam akordeon Weltmeister. Grałem na dwóch w sumie Weltmeisterach. Jeden z nich to był Weltmeister, który był wersją koncertową. I naprawdę to był wspaniały akordeon, jeżeli chodzi o wykonanie i prezentację, brzmienie. Na pewno, jeżeli macie możliwość kupienia wersji koncertowej Weltmeistera, na pewno Wam polecam. No i tak to wszystko powoli się zaczęło. W pewnym momencie przerwałem granie, bo jakby, tak jak mówiłem, jeszcze cały czas nie do końca grałem, ale nie byłem do końca taki przekonany. Miałem inne zainteresowania, przerwałem. I po kilku latach jakoś coś mi natknęło, żeby znowu wrócić i kontynuowałem naukę dalej akordeonu. I o dziwo, na tyle to dobrze mi szło, że zostałem zaproszony, żeby wystąpić w duecie z drugim akordeonistą i nasza szkoła wysłała nas na po prostu mistrzostwa akordeonowe, gdzie zajęliśmy któreś tam miejsce w czołówce, więc byłem bardzo zdziwiony, zaskoczony, bo fajnie nam poszło. No i chyba to był też taki moment przełomowy, kiedy zobaczyłem, że w ogóle akordeon fajna sprawa, można fajne te rzeczy zrobić i myślałem nawet, żeby zrobić coś więcej, żeby iść, jeżeli chodzi o edukację dalej, ale powiedziano mi, że niestety tutaj wiekowo już troszeczkę nie za bardzo będzie, więc zrezygnowałem. Natomiast dalej interesowałem się, na ile mogłem, akordeonem, w wolnych czasie coś próbowałem grać. Nawet ostatnio miałem taki mały epizod, gdzie graliśmy w kilka osób i po prostu zrobiliśmy coś w rodzaju rockowej kapeli z akordeonem. Nie wiem, ale podobno brzmiało to czasami bardzo dobrze. Mi się podobało. Było to na pewno coś oryginalnego, bo było dużo gitar, perkusja i do tego akordeon. Na początku nie bardzo wiedziałem, jak w ogóle się w tym wszystkim odnaleźć. Zawsze grałem, po prostu siadałem i grałem od A do Z, jako cała orkiestra i nie wiedziałem za bardzo, jak zrobić to, żeby być po prostu tylko jakimś małym elementem i grać od czasu do czasu i w ogóle jak grać. Także dla mnie to było w ogóle Mega, mega duże doświadczenie, jeżeli chodzi o technikę gry i dopasowanie się do innych. Także mówiąc krótko, tak naprawdę cały czas odkrywam nowe możliwości gry na akordeonie i nowe właśnie jakieś nurty związane z tym akordeonem. Teraz, jak widzicie, w ogóle założyłem kanał YouTube'a związany z akordeonem, także nigdy nie pomyślałem w ogóle, że kiedy założyłem pierwszy raz na akordeon, że będę występował teraz i mówił o akordeonie. Zresztą w ogóle nie było czegoś takiego jak YouTube. Także nie wiem w sumie, co jeszcze mnie czeka w związku z akordeonem za 5-10 lat. Oby coś ciekawego się wydarzyło. Może, nie wiem, może założę jakąś inną platformę jeszcze, która będzie popularna. I tak to ogólnie wygląda. Taka jest krótka moja historia, jeżeli chodzi o akordeon, ale jakie wnioski możecie z tego wyciągnąć? Być może zastanawiasz się, czy zacząć grać na akordeonie, albo czy akordeon jest dla mnie, albo nie wiem, inne pytania, czy będziesz miał czas. Tak jak moja historia pokazuje, że ja nie byłem zainteresowany w zasadzie grą na akordeonie. I więc co się stało? Kiedy zaczniesz grać na akordeonie lub na czymkolwiek, to wtedy pewne rzeczy ci się odkrywają i widzisz to z innej perspektywy. Więc moja rada jest taka, jeśli nie wiesz, po prostu zacznij. Ale nie zagraj raz, dwa, trzy, tylko przez kilka miesięcy postaraj się być z tym instrumentem i zobaczysz wtedy, co się wydarzy. Być może właśnie odkryjesz jakiś pewien swój talent, być może to ci się zacznie podobać, kiedy zobaczysz, że potrafisz grać jedną, drugą, trzecią piosenkę. Może właśnie ten kanał ci pomoże. To wszystko, jeżeli chodzi o ten odcinek. To była moja krótka historia związana z akordeonem. Do zobaczenia na kolejnym odcinku I Challenge już niedługo.
¿Qué ondas, muchacho? Arriba las manos, gabacho, moreno, penetra tu.